Koniec lata, początek jesieni to najlepszy moment, żeby warzywa i owoce zachować na zimę. Robimy przetwory, ale również mrozimy. Czy jednak na pewno robimy to z zachowaniem bezpieczeństwa mrożonej żywności? Mrożenie jest jednym z najlepszych sposobów na przechowywanie owoców i warzyw. Jest zdrowe, bo nie niszczy wartości odżywczych.
Warzywa i owoce w 70-90% składają się z wody. Po zebraniu ich z pola tej wody stopniowo ubywa, a w wyniku działania bakterii i rozkładu niektórych enzymów zaczynają zachodzić procesy gnilne, które niszczą cenne dla nas witaminy i składniki mineralne. Istnieje szereg badań, które jednoznacznie wskazują, że zawartość niektórych witamin, minerałów, polifenoli, błonnika w niektórych mrożonych owocach i warzywach jest nie mniejsza niż w świeżych. Ciekawostką jest również fakt, że zawartość witaminy C w mrożonej kukurydzy, fasolce szparagowej, jagodach może być nawet wyższa niż w świeżych produktach. W związku z tym śmiało możemy stwierdzić, że mrożonki zawierają najwięcej wartości odżywczych spośród wszystkich przetworów owocowo-warzywnych, a mrożenie jest znakomitą formą konserwowania żywności.
Najlepiej mrozić owoce i warzywa w temperaturze od minus 18 do minus 24 stopni Celsjusza.
Najlepiej by było, jakbyśmy owoce i warzywa zamrażali dosyć szybko, dlatego że one nie będą traciły swoich właściwości. Powolne zamrażanie powoduje, że kryształki lodu wbijają się w poszczególne komórki tkanek owoców i warzyw, stąd też mogą wyciekać jakieś soki, może być utrata składników odżywczych. Dlatego bardzo ważne jest to, abyśmy przestrzegali temperatury i też czasu zamrażania. Owoce, które myjemy, bądź warzywa, które myjemy, nie powinniśmy zamrażać wprost po umyciu. Powinniśmy chociażby na ręczniku papierowym je wysuszyć. Wtedy ograniczymy oczywiście tą utratę walorów, jeżeli chodzi o owoce i warzywa.
Powinno się mrozić warzywa i owoce świeże, dojrzałe, a przed mrożeniem umyte i wysuszone.
Do mrożenia należy wybierać warzywa i owoce zbierane w szczycie sezonu. Jest ich wtedy najwięcej, są najtańsze, mają największą wartość odżywczą. Jeżeli chcemy je samodzielnie mrozić, powinniśmy je rozłożyć tak, aby ze sobą się nie stykały i nie sklejały podczas zamrażania. I należy pamiętać, że długie przechowywanie mrożonek jednak prowadzi trochę do utleniania i stopniowej utraty ich wartości odżywczych.
Warto też pamiętać, że nie każde nadają się do mrożenia.
Nie należy mrozić warzyw i owoców z dużą zawartością wody. Podczas zamarzania z wody tworzą się kryształki lodu, które doprowadzają do rozrywania błon komórkowych. W wyniku tego warzywa i owoce tracą swoją jędrność, konsystencję. Do takich warzyw należy na przykład właśnie ogórek, pomidor, sałata, rzodkiewka. Owoce to jabłka, kiwi, arbuz na przykład. Niektóre zioła źle też znoszą mrożenie, na przykład bazylia czy mięta, a czosnek staje się zazwyczaj miękki i gorzki.
W przypadku mrożenia owoców, np. niektórych śliwek, przed mrożeniem warto je skropić sokiem z cytryny.
Powodem brązowienia tkanek roślin jest oksydaza polifenolowa. Katalizuje ona reakcje, których przebieg wymaga obecności tlenu i pH około 6,7. W związku z tym skropienie z cytryną zakwasza środowisko i obniża poniżej 6 i w ten sposób właśnie obniża aktywność tego enzymu.
Sposób mrożenia powinno się dostosować do konsystencji warzyw lub rodzaju owoców. Jak mrozić owoce pestkowe? Z pestkami czy bez?
Owoce pestkowe nie jest to jakiś większy problem, żeby je mrozić. Przede wszystkim na początku postarajmy się je dokładnie umyć, żeby pozbyć się pestycydów. Następnie osuszyć, pokroić, ale rzeczywiście mrozimy po prostu bez pestki, wyjmujemy ją.
A jeśli chodzi o delikatne maliny, jagody, lepiej najpierw mrozić na tackach, talerzykach, a dopiero potem wrzucać do woreczków albo pudełek?
Tak, owoce takie jak maliny, jagody, porzeczki, poziomki są to owoce, które bardzo dużo absorbują wodę, więc najlepiej lekko je po prostu umyć, dobrze osuszyć i mrozić na tackach, talerzykach, a następnie potem do woreczków bądź pojemników. Nie ma problemu, kiedy mamy te maliny u siebie w ogródku, kiedy wiemy, że one są wolne od pestycydów i jakichś wszelkich nawozów, najlepiej wtedy w ogóle ich nie myć.
A warzywa, niektóre z nich warto blanszować. Dlaczego?
Blanszowanie jest to taki proces, który polega na zanurzaniu w wrzątku, a następnie przelewaniu zimną wodą. Blanszowanie pozwala pozbyć się goryczy danego produktu, warzywa czy owocu, ale także zachowuje cenne wartości odżywcze tego produktu, ale także zachowuje smak i przede wszystkim wygląd, czyli kolor, jaki będziemy mieli po rozmrożeniu. Blanszujmy przede wszystkim warzywa bardzo delikatne, brokuły, kalafior, ale także warzywa liściaste, takie jak szpinak, roszponki. Takie warzywa powinniśmy blanszować.
Są warzywa, które naprawdę warto mieć na zimę w zamrażarce. Koperek, pietruszka. Dlaczego warto je zamrażać?
Szczególnie koperek i pietruszka są to warzywa, które są bardzo bogate w witaminę C, która jest bardzo wrażliwa na przechowywanie czy też wysoką temperaturę, dlatego mrożenie jest to świetny proces. Poza tym w okresie jesienno-zimowym ta pietruszka w sklepach czy też koperek są słabej jakości, po prostu nie są smaczne, dlatego te smaki lata wtedy warto zamrozić i przechować je na później.
Duże znaczenie ma to, w czym mrozimy produkty żywnościowe.
Przy zamrażaniu żywności odpowiednie opakowanie jest elementem kluczowym, aby utrzymać świeżość produktów. I opakowania do mrożenia powinny być szczelne, bezpieczne dla żywności. Między innymi symbol kieliszka i widelca informuje nas o tym, czy dane opakowanie można bezpiecznie stosować do kontaktu z żywnością. Powinno być odporne na zimno, czyli materiał nie ma prawa kruszyć się czy pękać w bardzo niskich temperaturach oraz dostosowane do wielkości jedzenia.
Także całkowicie bezwonne. Jeżeli nie wybierzemy odpowiedniego opakowania do mrożenia, może powstać tak zwana opalenizna zamrażalnicza, co oznacza wysuszone miejsca, które możemy zauważyć na zamrożonej żywności.
Bardzo często do mrożenia żywności wybierane są worki foliowe. Z woreczków przed włożeniem do zamrażarki należy usunąć powietrze.
Do mrożenia produktów należy stosować folie z tworzyw sztucznych, które są specjalnie do tego przystosowane, a więc takie, które wykonane zostały wyłącznie z surowców, które mogą być wykorzystywane do kontaktu z żywnością, oraz takie, które posiadają dobre właściwości użytkowe, m.in. elastyczność, barierowość w niskich temperaturach, jak i w temperaturze otoczenia, czyli podczas pakowania żywności przeznaczonej do zamrażania oraz po wyjęciu tej żywności z zamrażarki. Nie należy również stosować do zamrażania produktów folii aluminiowej, gdyż według Europejskiego Urzędu do Spraw Bezpieczeństwa Żywności może powodować przenikanie aluminium do żywności w trakcie przechowywania. A te aluminium wtedy przedostaje się do organizmu, zaczyna się gromadzić w tkankach, a w szczególności w kościach.
Niektórzy decydują się na mrożenie żywności nie w woreczkach foliowych, a w plastikowych lub silikonowych pudełkach.
Do mrożenia można stosować pudełka z tworzyw sztucznych, które zostały specjalnie do tego przystosowane, poprzez użycie odpowiedniego surowca, które może być wykorzystywane do kontaktu z żywnością. Czyli mamy pewność, że jest to surowiec bezpieczny dla naszego zdrowia, jest neutralny, nie wpływa na jakość potraw, nawet w przypadku długoterminowego mrożenia i przechowywania ich. Warto też zwrócić uwagę, żeby stosowane pojemniki były szczelne, elastyczne oraz łatwo się otwierały czy zamykały, co znacznie ułatwi nam ich użytkowanie.
Mrożąc żywność powinno się na porcjach zapisywać datę, kiedy to robimy.
Jest to ważne chociażby z tego powodu, że produkty żywieniowe, nawet i zamrożone, mają swój okres przydatności, dlatego ta data zapisana po pierwsze będzie dla nas informacją, żebyśmy z lodówki korzystali z produktów, które zamroziliśmy najdawniej, czyli wykorzystywać na bieżąco. Te, które są świeże, mogą dłużej w tej lodówce poleżeć, dlatego to też pozwoli nam odpowiednio zarządzać tak jakby produktami w naszej lodówce.
Warzywa powinny być przechowywane w zamrażalniku nie dłużej niż 8 miesięcy, a owoce nie dłużej niż rok. Przechowujemy warzywa i owoce na zimę po to, żeby poza sezonem korzystać z ich cennych wartości. Jesień i zima to czas przeziębień i grypy i właśnie wtedy cenne wartości warzyw i owoców są potrzebne po to, żeby zachować nasze zdrowie. O tym, jak dietą możemy wpływać na naszą odporność, będzie następny odcinek programu Smaczny Temat. Nie przegapcie go Państwo, zapraszam do oglądania.